Po raz kolejny Adam Struzik, marszałek województwa mazowieckiego, docenił odwagę i zaangażowanie strażaków. Tym razem wyróżnienia z jego rąk odebrali druhowie z powiatu białobrzeskiego.
Oni obydwaj nieśli pomoc zupełnie poza służbą w przypadku wypadków komunikacyjnych. No i można powiedzieć, że uratowali ludzkie życie, ludzkie istnienie. W związku z tym to jest taki, taka forma docenienia, podziękowania, ale też tworzenia pewnych wzorców zachowań.
Druh Karol Czerniszewski działa w O S P w Białobrzegach już dziesięć lat. Jadąc z rodziną przez miejscowość Zbrosza w gminie Jasieniec, zauważył leżącego na drodze mężczyznę. Udzielił mu pierwszej pomocy, zabezpieczył miejsce zdarzenia i wezwał służby ratunkowe. Gdy poszkodowany przestał oddychać, druh przeprowadził skuteczną resuscytację.
To było udzielenie pomocy osobie poszkodowanej w wypadku, potrącenie samochodem, w sytuacji, gdy sprawca wypadku zbiegł z miejsca zdarzenia. Nagroda jest na pewno dużym wyróżnieniem dla mnie oraz dla mojej jednostki. Pokazuje, że jednostka działa, żyje.
Z kolei druh Marcin Lenartowicz, który w O S P Stawiszyn pracuje trzy lata, był świadkiem wypadku w powiecie grodziskim. Jeden z pojazdów dachował, a w środku uwięzionych zostało sześcioro pasażerów, rodzice z czwórką dzieci.
Zabezpieczyłem miejsce zdarzenia w pierwszej kolejności i przystąpiłem do pierwszej pomocy osób, które były poszkodowane. No w tym wypadku najbardziej były poszkodowane dzieci. Posiadały one różne obrażenia. Były to rany krwotoczne głowy, złamania palców, urazy ręki.
Nagrody przyznane przez marszałka Adama Struzika są wyrazem wdzięczności za ich poświęcenie oraz przykładem i motywacją dla innych strażaków, jak ważna jest gotowość do niesienia pomocy w każdej sytuacji.